Moi drodzy, moi drodzy, witajcie bardzo serdecznie. Daniel Wojda z tej strony. Ostatniej zaprawy nie było i medytacji lekka dupa wyszła z tego. Bardzo was przepraszam. Mam lepsze i gorsze dni i to wszystko przez to, ale wiem, wiem, że wybaczycie, bo jesteście fajnymi ludźmi. Zapraszam was na mini zaprawę, dzisiaj jest. Wiem, że wiecie, że są grupki dzielenia takie i są nawet efekty takich grupek dzielenia, bo tutaj widzicie piękna niebie- zielona paprotka. Wczoraj takie spotkanko u mnie było, dzieliliśmy się doświadczeniem naszej medytacji. Jak chcecie uczestniczyć, piszcie do nas, będziemy was łączyć w grupki i może też komuś się uda taką paprotkę zdobyć, <laughs> moi drodzy. Ładnie się komponuje, prawda? Taka zieleń w tej bieli. Moi drodzy, chciałbym wam powiedzieć, bo dzisiaj jest Boże Ciało i mamy wprowadzenie do medytacji, którą pewnie już niektórzy was zrobili, a niektórzy dopiero będą robić. robić. Jesteśmy w temacie drogi do Boga, wchodzenie na górę, to jest taki obraz, w którym jesteśmy. A dzisiaj jest Boże Ciało i to jest w ogóle bardzo ciekawe, skąd to się wzięło, w ogóle całe święto i całe takie patrzenie na Pana Jezusa wystawionego w, montra- w monstrancji, bo tak, przepraszam, nie było od zawsze. Otóż wieki średnie. Wtedy ludzie rzadko chodzili na mszę, raz w miesiącu jak ktoś chodził, to było, to było w miarę często. Jak ktoś raz w miesiącu przystępował do Komunii Świętej, no to było często. Rzadko ludzie do Komunii Świętej przystępowali ze świadomości tego, że nie powinni, bo ten grzech jest dużo ważniejszy niż, niż oni po prostu. I wtedy księża przy podniesieniu, przy tym przeistoczeniu bardzo długo trzymali tego Pana Jezusa na, y, tak podniesionego. Po co? Wtedy jeszcze ksiądz tyłem stał, więc tak nad głowę musiał podnieść, żeby ci ludzie za nim zobaczyli, żeby głową nie zasłaniał. Po to właśnie, żeby na Pana Jezusa się popatrzeć, bo, yy, czy właściwie napatrzeć, żeby mieć siłę w, takiej, w tej drodze codzienności, w tych po, po prostu rzeczach, które musimy robić w drodze do wieczności, która nas czeka, żeby mieć siłę, napatrzyć się, żeby mieć siłę. I dzisiaj w medytacji podobna rzecz, bo wchodzimy na górę i idziemy i mamy takie wrażenie, że inni święci, Pio, Faustyna to są tacy święci, których ja jakoś bardzo cenię i lubię, jednocześnie bardzo nie lubię tych opowiadań na ich temat, dlatego że się pojawia efekt, do którego oni doszli. Mówi się o jakichś niezwykłościach i co? I mamy wrażenie, że oni tacy cali byli. Mamy takie wrażenie, że oni takiej drogi jak my nie przechodzili, a to guzik prawda, bo oni takimi samymi ludźmi byli jak my. Też mieli krew, też mieli ciało, też mieli głupie myśli w głowie, też chodzili do toalety, wszystko tak samo. Tą drogę do Boga przechodzili tak samo jak my. Może każdy miał jakąś swoją specyficzną, ale tak samo. I też byli zmęczeni w tym. Bardzo lubię takie opowiadania o świętych, W których no, rzadko się zdarza takie opowiadania, ale jednak one prawdziwe są, że ktoś już miał po prostu zupełnie dość tego, tego podążania za Bogiem, że oni byli tacy bezsilni, już mówili, no dobrze, poddam się już właściwie. Bardzo lubię takie opowiadania o świętych, świętym Maksymilianie Kolbe na przykład, który był uważany za gbura i buca i którego nie lubiono, dlatego że no był jaki był po prostu, miał swój charakter i został świętym. Był, yy, ale przez co? Przez to, że ich wszystkich charakteryzowała taka rzecz, że oni cały czas troszczyli się o relację z Panem Bogiem, cały czas ćwiczyli takie życie Ewangeliem, cały czas ćwiczyli, modlili się, czyli ćwiczyli ten kontakt do Boga. I no potem wypracowali, co wypracowali i, i już. I w tym nie ma żadnej niezwykłości. Jak zwracasz się do Boga, to w tobie rośnie po prostu i duchowość, i jakieś zbliżenie się do siebie samego, i lepszy stosunek do innych ludzi. Świętym się po prostu stajesz. To nie jest wcale jakieś takie zupełnie niezwykłe. To się zasadza na normalnych praktykach. Trzeba ćwiczyć. Ćwiczę, ćwiczę, ćwiczę i staję się człowiekiem głębokim, mądrym, świętym, dobrym, żyjącym w zgodzie ze sobą i z innymi ludźmi. No piękna rzecz. Więc zapraszam was dzisiaj w Boże Ciało, tak popatrzcie, no może na adorację warto iść, ale też popatrzcie, że to jest pomoc w mojej drodze do Boga. Nawet jeśli ja wyobrażam sobie, że to może nie dla mnie jest, albo to jest zbyt dalekie, to inni święci korzystali z tego, żeby znaleźć jakieś pomoce, które mi w tej drodze do Boga pomogą. I oni też byli zmęczeni. Oni byli w tych samych momentach, miejscach, co ja. Mini zaprawa, czyli codzienna dyszka w aplikacji Pogłębiarka. Zapraszam Was, polećcie może znajomym. Trzymajcie się ciepło, dobrego dnia Wam życzę, słonecznego i bajo, bajo, bye.